Zapraszam Cię do medytacji pozytywnych emocji. Znajdź wygodne, bezpieczne miejsce. Zamknij oczy i przenieś uwagę na swój oddech. Poczuj, jak porusza się w Twoim ciele. Teraz przywołaj przyjemne przeżycie z ostatniego czasu. Taką sytuację, której towarzyszą pozytywne emocje, takie jak radość, szczęście, zadowolenie czy wdzięczność. Być może był to pyszny posiłek, czy stawiająca na nogi filiżanka kawy. A może zabawa z dziećmi. Być może jest w życiu coś, za co czujesz się szczególnie wdzięczny, wdzięczna. Przyjaciel, na którego zawsze możesz liczyć. Pies, który cieszy się na twój widok. Czy cudowny zachód słońca? Muzyka grana na żywo w tle. Widok, który zapiera dech w piersiach. Słońce, które wychodzi zza chmur. Czy chwila ciszy. Jeśli nie potrafisz sobie przypomnieć żadnego pozytywnego doświadczenia, pomyśl, że robisz sobie teraz prezent i dajesz sobie czas na medytację. Wróć ponownie uwagą do swojego oddechu. Poczuj wdzięczność za to, że dzięki oddechowi żyjesz. I jeśli znajdziesz w sobie gotowość, otwórz oczy i wróć do tu i teraz.